Hej, Rusty, gdzie jest myszka twoja? Gdzie jest myszka twoja?
So what are you gonna do? What are we gonna do?
Złap myszkę.
Are we gonna camp here?
Złap myszkę.
We ask.
Gdzie myszka jest? Hmm? Gdzie jest myszka? Gdzie jest myszka? Ha? Myszka. Myszka, myszka, myszka. Hmm?
They just blocked off my entrance to the base.
Złap myszkę. Złap myszkę, głupoto mała.
But they didn't do the bottom one though.
Hmm? Gdzie jest myszka? Rastuś.
If that dude died.
Leniwcze mój ty. Złap myszkę. Złapiesz myszkę, czy nie złapiesz myszki? No już złap myszkę, kocik. Złap myszkę, myszko, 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 myszko. Myszko, myszko, myszko. No zobacz, no nie chce diabeł. A tak ładnie łapał myszkę przedtem, a teraz nie chce łapać myszki. Nie chce łapać myszki. Teraz myszkę łapie. Łapie myszkę, łapie myszkę, tak, tak. Myszka, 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 myszka. Twoja myszka, tak. Trzymaj myszkę, bo zabiorą. Trzymaj myszkę, bo zabiorą. Zabiorą myszkę kotu? Rusty. Ty tam szeleścisz, tu jeszcze. Miau.